Cześć! Dzisiaj Wam pokażę drugi dzień pielęgnacji, czyli nawilżenie z linii Hair Cycling polskiej marki OnlyBio. Hair Cycling to cykliczny program pielęgnacyjny, który kompleksowo dba o nasze włosy, zapewniając im regenerację, nawilżenie i odżywienie. Pierwszą serią jest regeneracja, która odbudowuje włosy dzięki proteinom, kompleksowo dbając o zniszczone włosy. Drugim etapem jest nawilżenie i te produkty pokażę Wam w dzisiejszym filmiku. Trzecim dniem pielęgnacji Hair Cycling jest odżywienie. Produkty z tej gamy zawierają oleje, które wzmacniają i wygładzają łuskę włosa. Czynniki zewnętrzne, jak i termiczna stylizacja niestety mocno wysuszają nasze włosy i z pomocą przychodzi właśnie seria nawilżenie, która przywraca naszym włosom naturalną wilgoć i miękkość. W skład zestawu nawilżenie wchodzi kilka świetnych produktów. Szampon do włosów i skóry głowy, dwuminutowa maska ekspresowa, ultranawilżająca maska do włosów, dwufazowa odżywka i silne serum nawilżające. Cała ta seria świetnie się sprawdzi przy suchych i łamiących się włosach, także teraz Wam pokażę, jak wygląda moja rutyna drugiego dnia pielęgnacji, czyli nawilżenia. Ok, pierwszym krokiem jest oczywiście mycie włosów szamponem. Nakładamy więc na mokre włosy niewielką ilość szamponu, wmasowujemy w skórę głowy. Szampon świetnie się pieni, nie plącze włosów, formuła wzbogacona jest olejem buriti, aloesem i granatem, koi i łagodzi podrażnioną skórę głowy i świetnie nawilża suche włosy. Następnie spłukujemy włosy, delikatnie odsączamy nadmiar wody i nakładamy piętnastominutową maskę ultranawilżającą, która zmiękcza i uelastycznia bardzo suche włosy. Odżywka jest bardzo wydajna, pięknie pachnie i zapewnia natychmiastowe efekty. W sam raz mam czas na szybki makijaż. Po piętnastu minutach spłukujemy włosy i delikatnie odsączamy w ręczniku. Mając troszkę mniej czasu, możemy sięgnąć po ekspresową, dwuminutową maskę. Formuła wzbogacona algami, lukrecją i naturalnym kwasem hialuronowym natychmiastowo nawilża włosy, pozostawiając je miękkie i gładkie w dotyku. Ok, kolejnym krokiem jest nawilżająca dwufazowa odżywka bez spłukiwania. Można ją stosować zarówno na wilgotne włosy, jak i wysuszone. Zapewnia włosom ochronę przed nadmierną utratą wody, a formuła z olejem tamanu oraz chlorellą gwarantują wygładzenie i nawilżenie nawet najbardziej przesuszonych włosów. Przed użyciem należy wstrząsnąć i rozpylić po każdym myciu. Silnie nawilżające serum, które ma świetną konsystencję, nie obciąża włosów ani ich nie skleja, natychmiastowo wygładza włosy, przywracając kosmykom naturalną elastyczność dzięki formule wzbogaconej o kwas hialuronowy. Niewielką ilość rozprowadzamy w dłoniach i wcieramy wilgotne włosy. I teraz suszymy włosy.
Dzięki produktom z linii Hair Cycling polskiej marki OnlyBio, których produkty znajdziecie na stronie internetowej onlybio kropka life, moje włosy stały się gładkie i miękkie, nie wymagają specjalnej stylizacji, nie prostuję ich ani nie kręcę, po prostu zwykłe suszenie wystarczy i jestem zadowolona z efektu moich zdrowych, naturalnie wyglądających włosów. Mimo tego, że zastosowałam całą gamę produktów z serii Nawilżenie, wcale nie są obciążone, są bardzo lekkie, ale przy tym nawilżone, więc bardzo Wam polecam tę serię, jak i dwie pozostałe, czyli regenerację i odżywienie. Dajcie znać w komentarzach, który produkt Wam się najbardziej spodobał, a może już stosujecie pielęgnację Hair Cycling i macie jakiegoś swojego ulubieńca. Czekam na Wasze odpowiedzi i do zobaczenia w następnym filmiku. A teraz pokażę Wam, jak wyglądają moje włosy przed i zaraz po pielęgnacji. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że bardzo ważna jest systematyczność. Odbudowa włosów jednak troszeczkę trwa, ale ja po każdej rutynie pielęgnacyjnej produktami OnlyBio czuję się, jakbym wyszła z dobrego salonu fryzjerskiego, więc ten efekt bardzo łatwo uzyskać w domu. Moje włosy dzięki właśnie systematycznej pielęgnacji, regeneracji, nawilżeniu i odżywieniu na co dzień są zadbane i zdrowe.